Siemanko, z tej strony Marcel, witam Was w kolejnym odcinku z Fortnite'a, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się misją pod tytułem Zniszcz gabloty kolekcjonera w kolekcji. Okej, żeby wykonać to zadanie, trzeba odwiedzić miejscówkę obok kociego kącika, a właściwie wyspę, i zniszczyć trzy wybrane gabloty, w których coś się znajduje. Bo puste nie zadziałają. I przy okazji jest tu też legendarny Exp Coin, za który otrzymamy piętnaście tysięcy P D. Tak jak już mówiłem, miejscówka jest między sklepową Sadybą a kocim kącikiem. Mam nadzieję, że pomogłem. Powodzenia i cześć!